Siemane maneczko widzowie, dzisiaj jest ze mną Liścium, przywitaj się.
Siemano!
Tutaj się respi, tu gdzie zaznaczyłem. Tu się respi nowy boss. Taki mały boss, nie wiem, czy go bossem można nazwać. Taki NPC.
Miniboss.
Taki mini boss. Widzowie, ten odcinek jest dedykowany... No. Ja mam nadzieję. Dobra. Z niego dropi ulepszona skrzynka, gdy się go zabije. Co nie?
No, już testowaliśmy.
Nie testowaliśmy.
No wiem, nie testowaliśmy właśnie. Prezent już otworzony. Ja już go mogę lać.
Mam go. Ej, bo mnie zakilofuje, ty. Ej. Bij go. O, patrz.
Zdychaj, bratku. Serio?
Tu się ten.
<laughs>
Dobra, trzeba ją otworzyć. Otwieramy. Opening. I dostaliśmy jakąś pompeczkę.
Wow!
Tutaj takie rzeczy z tego.
I prezencik jeszcze.
Więc chodź tu. O. I wyrzutnia śnieżek. No i to tutaj boss się respi tutaj w tym miejscu na mapie.
Niepotrzebne.
Tutaj, o, jakbyście chcieli. Może nawet git spocik na placementy. Ty, tam gościu leci, dawaj na niego, dawaj, dawaj.
Nie, nie utoniemy.
Czemu ty wylazłeś? Bierzemy go.
43 dostał.
Drugi.
Oj, na mnie. Kurde, dawaj go, on ma minus 1, minus 0 HP, HP.
Nie no. Nie. Nieprzyładowaną tą miałem, ja nie mogę.
Nice. O, on ma fioletową pompę. W sensie snajperkę.
No, jako... A ja mam fioletową. Dobra, leczymy bez obudowania. Ja nie mogę. On leci na...
Dostał 116. 31, crack.
Nie no. Jak jestem wylany. Wylany bobuś.
Nice.
Dobra, ten leży. O, medalion miał. Idealnie.
O kurde. 25. Pomóż mi. Nice.
Dobra, dead.
Ile oni mieli medalionów?
I ja mam jeden. Ty też powinien. Ej, ja i patrzcie na moje HP. 5.
<clears throat> Tu jest apteczka.
Dobra, biorę, biorę. Dobra, tu są.
O kurde. Oj, oj, ej, nie mogę budować!
Ja też im... Spadłem.
<clears throat> O co chodzi? Aha, no i ja nie żyję, bo ja nie mogę budować.
Nie skończyły ci się macy?
Nie, miałem
Yeah.
1500. Nie mogę budować. Ajajaj.
Gram bocik soma. Leczę się. Skaczę mu na łeb zaraz. Ale wylew? Wyłażę stąd. Ja nie mogę. Jeszcze snajpią jakieś boty. Ej, nie mogę edytować. Halo?
No ja nie wiem właśnie, o co chodzi.
W ogóle. Teraz mogę. Dobra. Moja ścianka brach. Widzenia.
Najsik. Dymy rób, dymy rób.
You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love.
No nie no, edytować nie mogę! Kurka wodna! Nagrywamy zakończenie! No niestety się wywaliłem, ale odcineczek wleciał? Wleciał, to się cieszcie. I szybka informacja, od 14 grudnia aż do końca Winterfest Fortnite będą codziennie shortsy z odbierania nagród, a tego nie możesz przegapić, nawet już wleciał dzisiaj, więc zobacz teraz.